Witam w kolejnym odcinku podcastu. Dziś pierwszy odcinek z serii, którą rozpoczynamy na kanale, bo podcasty poświęcone są głównie biznesowi, ochronie danych, sztucznej inteligencji, tej tematyce, ale dziś wyjdziemy poza ten obszar. Jak wiecie, na kanale możecie znaleźć też materiały starsze, które dotyczyły innych dziedzin i co jakiś czas zawsze takie dodaję, ale nie było tutaj z reguły materiałów z prawa rodzinnego. Wychodząc naprzeciw jednak pewnym potrzebom i zapytaniom, dziś pierwszy taki odcinek. Zapraszam do wysłuchania, bo dotyczył będzie rozwodów. Ja nazywam się Daria Rychlik, jestem praktykującym adwokatem i zapraszam Was do wysłuchania tego odcinka. Oczywiście z punktu widzenia prawnego o rozwodzie można mówić bardzo dużo. Ja nie chcę mówić o wszystkich aspektach i dzisiejszy odcinek poświęcam ogólnie tej tematyce. Myślę, że osoby, które są tym tematem zainteresowane, czyli rozważają takie rozwiązanie, albo o nim myślą, albo zwyczajnie są zainteresowane, mogą tego wysłuchać. Mówiąc krótko, rozwód jest procedurą. To od klienta zależy, czy będzie procedurą krótką, czy długotrwałą. Oczywiście wszystko zależy od tego, czy mamy dzieci, czy mamy wspólny majątek i czy rozważamy również kwestię alimentów. Ale nie mówię tutaj o alimentach na dzieci, ale alimentów na małżonka. Wątków i kwestii jest bardzo dużo i od tego właśnie uzależnione jest to, jak długo będzie cały proces trwać. Jeżeli mamy przypadek dwóch osób, które są zdecydowane na zakończenie związku małżeńskiego i nie chcą orzekania o winie, takie postępowanie może zakończyć się nawet na pierwszym posiedzeniu. Natomiast jeżeli mamy sytuację, gdzie oboje małżonkowie domagają się uznania winy jednego bądź drugiego, albo jeden żąda uznania tej winy, a drugi się broni, no to postępowanie nam się już oczywiście wydłuży, bo będzie przeprowadzane również postępowanie dowodowe i tak dalej. Jeżeli do tego dojdą jeszcze takie tematy jak opieka nad dziećmi i podział majątku, albo alimenty, już wszystko razem, no to temat nam się również wydłuża, bo mamy kolejne wątki. W zdecydowanej większości, jeżeli mamy majątek do podzielenia, strony z reguły prowadzą postępowanie rozwodowe, a odrębne postępowanie to postępowanie o podział majątku.
Oczywiście wyjaśniam jeszcze jedną bardzo ważną kwestię, która nie jest niestety dla wszystkich jasna. Jeżeli ktoś zawarł związek małżeński nawet w kościele, ale w tym trybie, gdzie podpisał również dokumenty właśnie tam i małżeństwo jest zarejestrowane przez księdza także w Urzędzie Stanu Cywilnego, to rozwód dotyczy Urzędu Stanu Cywilnego, a nie ślubu, który został udzielony w kościele. Ten sakrament opiera się i podlega prawu kanonicznemu i to jest zupełnie inna kwestia. No i zaczynając od podstaw, o których już w zasadzie wspomniałam, to pierwszy krok to jest po prostu zastanowienie się tak naprawdę, czego ma dotyczyć postępowanie i jakiego rozwodu chcemy. Bez orzekania o winie, jak wspomniałam, najprostsza, najczystsza sprawa, która zaoszczędza całego długiego postępowania i wyjaśnień postępowania dowodowego. I jest to szybki, prosty sposób, mniej kosztowny. Sprawa komplikuje się, jeśli jedna strona takiego rozwiązania nie chce. I wtedy wówczas wygląda to inaczej. Oczywiście, tak jak wspomniałam, może być również kwestia orzekania bez winy, ale mamy też kwestię małżonka i alimentów, bo alimenty nie są tylko na dzieci, ale mogą być również na małżonka w pewnych określonych sytuacjach, o których teraz nie będę mówiła. Oczywiście może być również rozwód bez orzekania o winie i pozostaje jeszcze kwestia również alimentów. I teraz tak, alimenty mogą być ustalone, jeśli chodzi o postępowanie rozwodowe w jego trakcie, ale mogą być także, z reguły są ustawiane w trakcie, więc one jakby bezpośrednio wpływu nie mają, ale takie postępowania zwykle będą trwały dłużej. Inaczej będzie w przypadku rozwodu małżeństwa bezdzietnego, a inaczej, które ma dzieci. Sprawa komplikuje się, jak już powiedziałam, kiedy mamy orzekanie o winie. I teraz jeszcze bardzo ważna sprawa, bo często jest to mylone. Orzekanie o winie nie oznacza, że rozwód będzie orzeczony z winy żony bądź męża, bowiem sąd może uznać, że jest to wina obojga małżonków. Czyli mówiąc krótko, będzie to wina po obu stronach. Mówimy o winie, to tak przykładowo należałoby powiedzieć, co może o takiej winie świadczyć. No oczywiście może być to zdrada, może być to przemoc, zarówno fizyczna, jak i psychiczna. Może być to wina w postaci uzależnienia od alkoholu, od narkotyków. Można zarzucać brak pracy na gospodarstwo domowe, porzucenie drugiej strony, odmowa współżycia. Uwaga, to też może być przyczyna winy.
Na przykład kradzież pieniędzy wspólnych, kradzież może inaczej, to jest fachowe już nazwanie, trwonienie tego majątku, albo bez zgody małżonka wykorzystanie na jakiś cel. Może być to również jakiś negatywny wpływ na rodzinę czy do rodziny małżonka. No, powodów może być naprawdę bardzo dużo, choć najczęstszym przypadkiem jest po prostu zdrada. Kolejna kwestia, o której ważno powiedzieć, tak jak powiedziałam, zwykle postępowanie rozwodowe toczy się osobno, a jeżeli strony mają majątek, to postępowanie o podział toczy się osobno. Jest to głównie wynikiem tego, że zwykle chodzi o czas. Można mieć po prostu już rozwód, a postępowania o podział majątku trwają dość długo statystycznie. Nie trwają one krótko, mogą nawet trwać 5 lat, więc je po prostu się przeprowadza osobno. Natomiast ważną rzeczą jest to, że to, czy orzeczono kogoś winę, czy nie, za rozpad małżeństwa, nie ma bezpośredniego tutaj wpływu, nie ma bezpośredniego wpływu na postępowanie o podział majątku. W sprawie rozpatruje się to, czy ktoś miał większy wpływ na ustalenie, na budowanie tego majątku wspólnego i jego udział powinien być w związku z tym większy. To jest już zupełnie inna kwestia. No oczywiście to jest też ważna kwestia, taka początkowa, ogólna, mówiąc o tym temacie, no to oczywiście z tym się wiążą oczywiście koszty. Nie mówię tutaj o sporządzeniu pozwu i prowadzeniu sprawy, bo to jest osobna kwestia, no ale musimy też pamiętać, że mamy opłatę stałą od pozwu o rozwód, która wynosi 600 zł. I jeżeli na przykład, to jest też ważna kwestia, będzie orzeczenie bez orzekania winy, to sąd zwraca te 300 zł osobie, która wniosła powództwo, czyli mamy taka naprawdę opłatę 300 zł, no i były małżonek też powinien w niej partycypować, czyli te 150 zł zwrócić. Czyli tak to wygląda od kwestii kosztów, no ale trzeba powiedzieć, że jeżeli w trakcie postępowania będzie na przykład mediacja, no to to też jest dodatkowy koszt. Jeżeli trzeba będzie złożyć apelację, to też jest dodatkowy koszt. Więc koszty są z tym związane, ale przy klasycznym pozwie ta kwota jest wystarczająca. Oczywiście przygotowanie do samego procesu, czyli do w ogóle napisania pozwu, no to to jest też proces. Trzeba zgromadzić dowody, w zależności od tego, jaki ten pozew ma być, czy z orzekaniem o winie, czy nie.
no to będzie to mniej pracy lub więcej. Przy takim klasycznym, podstawowym będzie to mniej pracy, ale i tak trzeba wszystko opowiedzieć, podsumować, żeby prawnik, adwokat czy radca prawny mógł dobrze napisać ten pozew, więc informacje przekazane przez klienta są bardzo ważne. No a w przypadku tych skomplikowanych wersji, no to oprócz tego, że oczywiście wersja klienta jest ważna, to ważne są też również dowody. Dowodami mogą być nagrania, choć pamiętajmy o tym, że nie można nagrywać osób. No oczywiście w postępowaniach rozwodowych one są nagminnie wykorzystywane i to nie jest tak do końca przestrzegane, więc mogą być zdjęcia, korespondencja mailowa, korespondencja na komunikatorach. No są to najróżniejsze naprawdę, włącznie z tym, że są to jakieś dowody zdobyte również przez prywatnych detektywów, którzy na przykład śledzą jeszcze obecną żonę. Do samego sporządzenia dokumentu, pozwu, więc jest potrzebne naprawdę bardzo dużo informacji, dowodów w zależności. Jeżeli są dzieci, no to są też potrzebne oczywiście akty, odpis aktu małżeństwa, akty urodzenia. Te wszystkie dokumenty i informacje oczywiście trzeba zgromadzić i one są potrzebne i to jest też element tego procesu. Oprócz myślowego, posiadania wiedzy, o co konkretnie nam chodzi, co chcemy osiągnąć, no to trzeba jeszcze zgromadzić tą dokumentację. I dzisiejszy odcinek właśnie na tym zakończę, bo to jest w zasadzie takie wprowadzenie dla osób, które w ogóle o tym temacie myślą. Pozostałe już szczegóły i kwestie są dla tak zwanych bardziej wtajemniczonych, czyli osób, które już są w procesie albo chcą wiedzieć, jak to dokładnie będzie wyglądać. I tu zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.